Dzień dobry Państwu. Jeszcze za rządów Platformy Obywatelskiej w moim miasteczku miał miejsce akt wandalizmu, za który byłem bezprawnie zatrzymany przez policję. Policja przyszła do mnie do zakładu pracy i ostentacyjnie wyprowadziła mnie w kajdankach przy wszystkich pracownikach zakładu pracy, gdzie zawiozła mnie później na komendę powiatową. Na komendzie powiatowej, jak się okazało, już nie pytany zostałem o akt wandalizmu, lecz pytano mnie o działaczy Młodzieży Wszechpolskiej. Ja byłem wtedy koordynatorem Młodzieży Wszechpolskiej w mieście powiatowym. Próbowano na mnie wymusić zeznania obciążające moich kolegów, mnie samego oraz innych działaczy narodowych. Widać, ta sytuacja pokazuje wszystko to, że działacze narodowi, jak i antysystemowi oraz środowiska kibicowskie nie są smak ani poprzedniej władzy, ani dzisiejszej. Dziękuję bardzo.